Witajcie! Dzisiaj zrobimy ciasteczka czekoladowe, które nie dość, że są niesamowicie mięciutkie, to jeszcze skrywają w sobie słodką, ciągnącą się niespodziankę. Mowa tutaj o piankach marshmallows. Niech Was nie zwiedzie ten wygląd, to nie jest ciągnący się ser, chociaż jestem ciekawa, jak takie twórstwo by smakowało. Może kiedyś się odważę i zrobię ciastka z mozzarellą czy goudą. Dam znać, jak wyszło. Na ten moment jednak niech będzie to bezpieczniejsza opcja, czyli pianki właśnie. I na start łączę ze sobą wszystkie suche składniki, czyli mąkę, sodę i sól. Cały przepis oczywiście wrzucę w opis filmu, więc proszę się częstować. I tak mieszam trzepaczką od miksera, bo nie mogłam znaleźć tej normalnej. W osobnej misce łączę roztopione i lekko przestudzone masło z cukrem brązowym i białym. Ten przepis jest super, bo nie wymaga żadnego miksera czy robota. Jest względnie mało mycia, co jest zawsze plusem. Jest jednak bardzo słodki, nie dość, że jest sporo cukru, to jeszcze te pianki, które same w sobie są super słodkie, więc na pewno nie jest dla każdego, ale dla koneserów cukru jak najbardziej. Do masy dodaję jajko i ekstrakt waniliowy, który nie chciał współpracować, i przelewam mokre składniki do suchych. Mieszam tak dosłownie chwilę, nawet nie łącząc jeszcze w stu procentach tych składników, bo i tak zaraz do tego dojdzie, a nie chcę tego ciasta przemieszać. I dodaję pokrojone na kawałki czekoladę. Polecam tutaj już porzucić szpatułkę na tym etapie, czy łyżkę i po prostu wymieszać to wszystko ręką, będzie łatwiej. Ja mam jeszcze rękawiczkę, bo ostatecznie ta masa jest dość tłusta, a jeszcze jak ta czekolada się zacznie rozpuszczać w ręce, to już w ogóle robi się rodeo. Także polecam się zaopatrzyć w taką.
I tak przygotowane ciasto owijam folią i wsadzam do lodówki, gdzie musi się trochę pochłodzić. I im dłużej, tym lepiej tak naprawdę, ale tak minimum godzinę, żeby było w tej lodówce. Bo to chłodzenie nie dość, że pomoże w formowaniu ciastek, to jeszcze znacznie wpłynie na ich kształt i konsystencję po upieczeniu. Nie będą takie rozpłaszczone, cienkie i chrupkie, a raczej właśnie takie bardziej zwarte, miękkie. No ja wolę takie najbardziej. Podczas chłodzenia przygotowałam sobie pianki. Miałam dużo takich biało-różowych, chyba najbardziej powszechnych w naszych sklepach. Jeżeli chciałam, żeby ciastka smakowały truskawkowo, to zostawiłam tylko tę waniliową część. Ale oczywiście co kto woli, można dać nawet całe. U mnie różowa część się nie zmarnowała absolutnie, bo wszystkie zjadłam, także ocaliłam je. Po schłodzeniu zawijam te pianki w ciasto. Mogą one lekko wystawać z góry, ale nie muszą. Najważniejsze, żeby były trochę wyżej niż na środku tej kulki z ciasta, żeby nie wypłynęły podczas pieczenia dołem, bo to się może <laughs> nie skończyć dobrze. Wybaczcie, że świecę niechcący swoim sześciomiesięcznym brzuchem. Najwyraźniej moje bobo chciało być bliżej ciastek czy coś, a ja nie zauważyłam. I ciastka piekę w stu osiemdziesięciu stopniach góra-dół i czas pieczenia zależy od wielkości ciastek, poziomu schłodzenia, piekarnika i tak dalej. Mi to zajęło tak około szesnaście minut, także należy obserwować i nie spiekłam ich za mocno. Nadal są takie dość blade, tylko miejscami zarumienione, ale spokojnie, na pewno się upiekły. Poza tym będąc już poza piekarnikiem, ale nadal na gorącej blaszce, one nadal się pieką, więc nie bójcie się wyciągać ich już na tym etapie, dzięki temu nie będą przesuszone. Tym kubeczkiem rozdzielam te ciastka, co się złączyły, albo też nadaję bardziej okrągły kształt tym, co były jakieś takie koślawe i dodaję parę kawałków czekolady tam, gdzie jest jej mało. Na koniec można potrząsnąć tą blachą, żeby stworzyć takie falbanki na ciastkach i gotowe. Ważne, żeby tych ciastek jeszcze przez jakieś dziesięć piętnaście minut nie ruszać z tej blaszki. One, tak jak mówiłam, jeszcze dochodzą do siebie, trochę stężeją. Jakbyśmy teraz już takie gorące z blachy je podnieśli, to zaczęłyby się po prostu rozpadać nam w ręce. A chcemy, żeby były na tyle zwarte, że można je podnieść i wziąć całe naraz do buzi. Na koniec jeszcze test smaku właśnie po tych piętnastu do dwudziestu minutach. Wyszły wyborne, super słodkie. Jest to rozpusta totalna, ale raz na jakiś czas naprawdę można i warto. Ja polecam w każdym razie. Dziękuję za oglądanie i do następnego.